Nie się w nim. Cassius Don Casio! No i to jest nasz main event Gali Fame ma 12 Don Casio i Marcin Wrzosek. Eee, panowie, doszły mi słuchy, że już jakieś dymy tutaj były na backstage'u. Eee, o co chodzi? To znaczy przedszedłem się przywitać z tym oto kolegą, nie podał mi ręki, rozumiem to, będziemy walczyć, chcę w sobie wzbudzić jakąś złą krew, ja to traktuję jako robotę, przyjdę mu wpierdolić i, i to wszystko, to jest, co tu więcej powiedzieć. Kasia, ty nie darzysz sympatią swojego przeciwnika, spiliście się, miałeś żal również do Boxdela za ten filmik, który nagrał do siebie na kanał, czemu ty w ogóle nie pałasz sympatią do Marcina? Czy jeszcze na poprzedniej konferencji, tak jak mówię, z szedł, żeby się przywitać, a potem patrzę, że nagrywa takie gówno, to ja jakby normalnie z nim utrzymywałem kontakt, a jak nagrywa takie gówno za plecami, pierdoli takie głupoty, no to teraz podchodzi do mnie, to, to już wcześniej mówiłem Bogzdrowi. U mnie jest kurwa system zarydunkowy, no napierdala na mnie w internetach to i podchodzi do mnie z łapą, tak. No to mówię, spierdala i tyle. No. To znaczy ja wyraziłem swoje opinie odnośnie tego że to twojego doboru przeciwników, tak? I reguł, więc, więc nie wiem, o co się spinasz? Musisz trochę kurwa, wypuścić powietrze, może. No kurwa, spinasz się do mnie i potem z łapą podchodzisz. No ja właśnie się śmieję z większości tu kurwa zawodników, którzy tutaj, uu, a poza kamerami, siema meczki, kurwa, idą jeszcze razem sobie te. No ja kurwa, skoro na, napierdala na mnie takie gówno, to jest koniec u mnie, no. O wagę, chciałem się spytać, o Jezu. Bo... Ej Marcin, ale ty jesteś taki wkurwiony, ale zachowujesz spokój. Ale widzę w twoich oczach taką złość. Mylisz się, jestem bardzo spokojny. No Okej, okay, widzę coś innego w twoich oczach, ale może się mylę. Marcin, a skąd w ogóle decyzja, żeby tu się bić? My się widywaliśmy na galach KSW, a teraz widzimy się na FMMA. Czemu? Tak naprawdę ten, no to, ten zawodnik, który tutaj stoi przede mną, jest tego przystankiem, bo tak naprawdę chodzi mi o rewanż z jednym z dwóch zawodników, którzy będą się być w main y, Galina na 11, czyli albo Norman Park, albo Borys Mańkowski. Wiecie dobrze, że mam z nimi niewyjaśnione rachunki, więc tak naprawdę pokonanie Kasjusza to jest dla mnie tylko przystanek w rewanżu z nimi. niewyjaśnione rachunki przed chwilą stali wszyscy tam w kręgu i się śmiali. Ja pierdolę. No i to jest właśnie, ta, tacy kurwa tu w internetach, ty kurwo, ty chuju, tu, tu a tu piąteczki, siema ziomeczki, zaraz wychodzimy przed kamery, to przydymimy. No ja właśnie tak kurwa nie działam, dlatego kurwa ludzie mnie lubią oglądać, bo mnie jest system zerodynkowy. Dla mnie jest zwykłą kurwą i tyle. Jeżeli tak uważasz, to jest twoja opinia, masz, masz prawo do swojej własnej opinii. A dla mnie ty jesteś kurwą. Proste. Super. Kasio twoim tak jakby celem i takim y, osobą, z którą chciałbyś zawalczyć jest dalej Norman Park, to jest taki twój główny cel czy już nie? Dla mnie to nie jest cel, to ja jestem ich celem cały czas. Bo wiesz, no, kurwa, 20 lat kariery y, pałki i kurwa y, miał te na czym im najbardziej zależy, bo temu też, nie? Ostatnio w MMA chyba w wywiadzie mówi, no i zapraszam na moje social media, tam wypowiem się więcej o Kasiuszu, kurwa, i nie dodał, bo mu nie poszło falą, nie? No oni, ja jestem dla nich trampoliną takim, żeby ich wybić trochę i potem, żeby fajne pieniążki zarabiali, tak Pałka, kurwa, czterokrotnie z, zwiększył swojego Instagrama, tak samo ta Pała przyszła po to, żeby sobie zwiększyć Instagrama, bo jest, kurwa, 20 lat w tym sporcie, a, kurwa, nikt go nie zna, no i w mają i tyle, no. 10 lat yy, miałem w październiku, yy, tak dla ścisłości, ale oczywiście, no kurwa, przecież wiadomo, że nie robię tego charytatywnie, przyjdę tutaj cię najebać i chcę za to zgarnąć hajs i fame, Proste, tak? Przecież mówiłeś, że małe pizdy, a wychodzi na to, że ty będziesz najmniejszy, kurwa, ale, z moich wszystkich rywali. Ale wiesz, to jest gorsza niż taka mała pizda jak ja? Taka wielka cipa jak ty. Ile ty kurwa ważysz w ogóle? Zbierzesz do tego 87? Ja po poszedłem, poszedłem no, będę musiał, bo poszedłem, się obsrałeś. obstrałeś. Niby taki kozak ty jesteś, nie, nie, nie. kurwa, a tu to, zamiast to open. Pierwsza, to była zamiast oferta. open, kurwa. Ja się spytałem ja o 84. Że osiem, że te, te, te Ale osiem, kurwa, chcesz, chcesz walki ja ze mną i mi, mi kurwa mówisz że o limitach? Mówisz, to, że nie, kurwa to, mnie zlejesz to, łatwo, to, to a ustalasz to, limity? To, no kolejna kurwa, kolejny wielki zawodowiec, kurwa, który przyszedł No, dobra, no to, to walczymy w MMA, kurwa, cwaniaczku, albo w małych rękawicach. No ty kurwa przychodzisz do mnie i prosisz nie, o ja walkę, o ciebie, kurwa. kurwa. Ja przychodzę do ciebie, posiłakę, pizdę. Kurwa. A do kogo przyszedłeś, kurwa? Do króla, chłopie. Jak porównasz Marcina do Normana? Walczyłeś już z jednym sportowcem, teraz drugi sportowiec. Nie wiem, bo jeszcze nie oglądałem jego walk. Pewnie obejrzę te, które są w internecie i sobie ocenię, czy ma jakąkolwiek stójkę, czy nie. A ty właśnie wypowiedz się, Marcin, na temat też umiejętności. Przepraszam, chciałbym ci popowić. Ja się nie uważam za sportowca, tylko za gladiatora. Za gladiatora, dobrze. E, oglądałeś walkę Kasjusza w boksie z Normanem, czy nie? Tak, tak, ogląda, oglądałeś. oczywiście. Wróć komentarz. Yy, średni poziom sportowy. Tyle. Tyle. Panowie, jeszcze krótkie tylko face to face yy, i dziękuję bardzo. Dobrze. Dziękuję bardzo, panowie. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Widzimy się na gali. Fame ma 12